Polska historia to nie tylko bitwy i bohaterowie, ale też rzeczy, o których rzadko się mówi. Oto pięć szokujących faktów z naszej przeszłości. Henryk Walezy, pierwszy król elekcyjny Polski, po prostu uciekł z kraju w środku nocy. Wsiadł na konia i pognał do Francji, zostawiając Polskę bez władcy. Nigdy więcej nie wrócił. W miastach tacy urzędnicy jak kat byli na stałe zatrudnieni i mieli swoje domy służbowe. Co ciekawe, często byli dobrze opłacani i mieli immunitet na grzechy. W średniowieczu Polacy musieli płacić specjalny podatek za picie piwa. Nazywano go czopowym i był jedną z głównych danin dla króla. Generał Stanisław Maczek w 1939 roku, gdy skończyła mu się amunicja, rzucił się na niemiecki czołg. Z łopatą. Był jednym z najbardziej szanowanych polskich dowódców w historii. Pierwszy przepis na wódkę pochodzi z XIV-wiecznej Polski. To Polacy zaczęli produkować spirytus na masową skalę, a dziś nasza wódka jest uznawana za jedną z najlepszych na świecie. Który fakt zaskoczył Cię najbardziej? Masz ochotę na więcej polskich ciekawostek? Daj znać w komentarzu. Naso.